Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam, jak możecie zamienić każdego Waszego klienta w osobę, która będzie polecała Wasze produkty i dzięki czemu będziecie o wiele więcej zarabiali na Waszym sklepie internetowym. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami i zapraszam do oglądania. Bardzo dużo osób pyta mnie o to, jakie aplikacje używać na swoim sklepie internetowym. Tak więc w tym filmie pokażę Wam taką jedną aplikację, która bardzo może wiele zmienić na Waszym sklepie, ze względu na to, że jest to aplikacja, dzięki której możecie zarabiać o wiele więcej pieniędzy i w pewny sposób jest to aplikacja, dzięki której będziecie reklamować swój sklep internetowy. W sumie będą to reklamować Wasi klienci, więc Wy za to tak naprawdę nie będziecie nic płacili. Jednak za chwilę przejdę do tego, jak to będzie się działo. Na ten moment chciałbym Wam przedstawić tę aplikację, czyli jest to Social Snowball. I aplikacja ta powoduje, że każda osoba, która zakupi coś u Was na sklepie, zakupi jakiś produkt, będzie miała możliwość udostępnienia informacji o tym Waszym sklepie, o tym Waszym produkcie na swoich mediach społecznościowych. Dostanie ona również kod rabatowy, dzięki któremu jeżeli ktoś kupi z tego używając ten kod rabatowy, to ta osoba dostanie jakiś procent z tej sprzedaży. Dzięki czemu będziecie mogli za darmo generować nowe osoby, które będą polecały Wasz sklep, czyli nie musicie szukać, oczywiście bardzo dużo filmów pokazywałem na ten temat, jak znaleźć takie osoby na Instagramie, żeby polecały wasze produkty. W tym wypadku nie musicie nic szukać, ponieważ wasi klienci staną się automatycznie osobami, które będą polecać wasz produkt. Należy jednak pamiętać, że jeżeli nie macie żadnych sprzedaży na sklepie, to ta aplikacja nic nie zmieni, nie zmieni tego, że nagle te sprzedaże zaczną się pojawiać. Wiem, że dużo osób szuka jakichś aplikacji, które magicznie sprawią, że te sprzedaże się pojawią. Ja kiedyś jak zaczynałem, to również coś takiego szukałem. I można powiedzieć, że są niektóre takie aplikacje, które coś takiego powodują, bo reklamują wasz sklep na innych sklepach, o czym mogę powiedzieć w innych filmach. Natomiast ta aplikacja nic nie zmieni, jeżeli nie robicie, najważniejszy jest tak naprawdę marketing, taki pierwotny i w momencie, kiedy macie jakieś sprzedaże, no to ta aplikacja może je podwoić, potroić, a nawet i więcej zdobyć tych sprzedaży. Więc na samym początku zacznijmy od tego, że aplikacja kosztuje $12 miesięcznie, chociaż jest 10-dniowy okres próbny, więc możecie sobie sprawdzić, jak to będzie działało. I dla osób, które już sprzedają i mają te kilka zamówień dziennie, no to przez te 10 dni tutaj te osoby mogą wygenerować naprawdę bardzo dużą sprzedaż dodatkową właśnie z tej aplikacji i te $12 zapłacić. Z czasem, jeżeli będziecie mieli więcej tych sprzedaży, no to będziecie tutaj mogli przejść na wyższy sobie plan i płacić więcej, dzięki czemu będziecie płacili tutaj mniej procentowej opłaty za każdą sprzedaż. Natomiast na ten moment wystarczy nam ten plan za $12. No i teraz przejdziemy sobie do naszego sklepu internetowego, czyli powiedzmy, że macie go na Shopify'u, nie powiedzmy, tylko musicie go mieć na Shopify'u, bo ta aplikacja na ten moment działa tylko na Shopify'u, więc musicie pamiętać, że to jest tylko dla tych osób, które tutaj działają.
I też jeszcze jest bardzo ważna rzecz, do której zaraz przejdziemy. Tak więc wystarczy, że klikniecie sobie tutaj w Apps, dacie Visit the Shopify App Store. Po wpisaniu w Shopify App Store Social Snowball wyskoczy Wam aplikacja Social Snowball Affiliate App i tutaj dostajemy informację, że jest not compatible, zaraz powiem, o co chodzi. Głównie ta aplikacja działa tylko na Shopify'u, ale nie działa na sklepach, które na przykład sprzedają w złotówkach, czyli musicie sprzedawać przynajmniej w dolarach, albo w euro, albo w dolarach kanadyjskich, tam chyba dolarach w funtach też można sprzedawać. Dlatego, ale wiem, że dużo osób sprzedaje na całym świecie i ma te euro czy dolary na swoim sklepie, więc zdecydowanie to będzie dla większości z Was. Na ten moment niestety, jeżeli sprzedajecie w złotówkach, to nic tu nie możecie zrobić. Jedyną rzeczą, którą no, teoretycznie moglibyście zrobić, to ustawić główną walutę na sklepie jako dolary i ściągnąć jakiś program, który będzie automatycznie zmieniał tą walutę w zależności od tego, kto wejdzie, czyli w tym wypadku, jeżeli sprzedajecie w Polsce, tylko w Polsce, to ustawiacie dolary, zainstalujecie taką aplikację i osoba jak wejdzie z Polski, to zmienia jej się to na złotówki. Więc to jest jedyny sposób, w który moglibyście to jakoś zrobić. Natomiast jest tu trochę komplikacji. I tutaj początkowo otworzyłem ten sklep również na złotówkach, zmieniłem na dolary i dalej niestety mi pisze not compatible. Więc jeżeli ktoś będzie miał taki problem, że nie wiem, na początku sprzedawał w złotówkach, potem przeszedł na dolary, a dalej będzie miał taki problem, to wystarczy, że wejdziecie sobie na Social Snowball, tu dajecie Start Free Trial i w tym momencie pojawi wam się tutaj takie okienko Shopify Store Name. Musicie wpisać nazwę swojego sklepu, czyli tą nazwę taką jak macie tutaj, czyli na przykład primefox.myshopify.com i w tym momencie tam połączycie sobie to i przejdziecie dalej, tam już będzie to bardzo proste. Po czym dojdziecie do takiego okna i będziecie mieli tutaj takie informacje. No oczywiście tu będą wasze informacje, ile zarobiliście i tak dalej. Natomiast co nas interesuje na samym początku, to Customize. Musimy tutaj zmienić kilka informacji, kilka bardzo ważnych informacji. Coś mnie wyrzuciło z tej aplikacji, natomiast klikacie Customize jeszcze raz i tutaj mamy różnego rodzaju elementy, które trzeba uzupełnić, czyli na samym początku tutaj jest taki element, czyli tutaj musimy wpisać, ile chcemy, aby zarabiała osoba ze sprzedaży, czyli jeżeli na przykład zdobędziemy klienta, ktoś zakupi na naszym sklepie i będzie chciała ta osoba polecić to komuś i ten ktoś kupi z jej kodem rabatowym, no to ona dostanie 30% z tego produktu. Tak więc ustawiacie sobie tutaj wartość, jaką tylko chcecie, może być to 10, może być 20, może być to 30%. Myślę, że więcej to już jest trochę za dużo. Może być to też fixed amount, czyli po prostu, że jeżeli osoba tam sprzeda, to dostaje 2 dolary za sprzedaż. W tym wypadku ustawimy na percentage, myślę, że 30% jest to zachęcające. I tu mamy discount code settings, czyli ta osoba w momencie, kiedy zdecyduje się na to, żeby polecać ten nasz produkt, dostanie kod rabatowy i jeżeli ten ktoś kupi z tego kodu rabatowego, no to ona dostaje te 30%. I tutaj ustawiamy, jaką wartość jest ten kod rabatowy. W tym wypadku, jeżeli ktoś kupi z tego kodu, dostanie 10% rabatu. I teraz w bardzo prosty sposób możemy to przeliczyć. Powiedzmy, że produkt na waszym sklepie kosztuje 20 dolarów, czyli te 10 dolarów, 10% zniżki to będzie 2 dolary, czyli zostaje nam 18 dolarów.
Tyle osoba będzie musiała zapłacić za ten produkt. I teraz jeszcze musimy odjąć od tego te 30%, ile ta osoba zarobi. To jest z 20 dolarów, to jest około 6 dolarów, więc z tego co wiem, i 12 dolarów wy zarabiacie na takim produkcie, czyli zarabiacie te 12 dolarów kompletnie za darmo, nic nie musicie robić, jest to darmowa reklama, bo wiadomo, że na Facebooku trzeba płacić, na innych reklamach również trzeba płacić, natomiast tutaj dostajecie takie 12 dolarów totalnie za darmo. Tak więc już z jednej sprzedaży w ciągu tych 10 dni możecie opłacić te 12 dolarów, ile kosztuje ta aplikacja, czyli macie 40 dni tylko i wyłącznie za 12 dolarów. No i oczywiście to idzie z jednego klienta, tak naprawdę ten klient może zrobić wam dwie, nawet trzy sprzedaże. Dlaczego tak się dzieje? Zaraz zobaczycie, gdzie ta osoba będzie polecała te produkty i czy to w ogóle będzie działało. Tak więc to są takie ważne informacje. Tutaj możemy zobaczyć jeszcze jakieś integracje są, natomiast jeszcze co nas będzie interesowało, to właśnie te integracje. Jeżeli damy Advanced Settings, oczywiście tu możemy stworzyć jakąś osobną stronę, gdzie osoby będą mogły się rejestrować, natomiast wiadomo, że wtedy nie będziemy musieli to gdzieś wysyłać na Instagramie do kogoś, żeby te osoby się rejestrowały i tak dalej. Natomiast jeżeli będziemy mieli tu w Advanced Settings włączone coś takiego jak Thank You Page, no to te osoby będą mogły same sobie dołączyć do tego programu afiliacyjnego i zaraz wam pokażę jak. Czyli to są, i tutaj mamy jeszcze e-maile, które mogą być wysyłane do osoby, która kupi, tak żeby dalej tam ją nagadywać do tego, żeby ona polecała te produkty, ale co jest najważniejsze, to właśnie ten thank you page. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jak przyjdziemy sobie na sklep internetowy, zamówimy produkt i to jest to, co widzą osoby po zamówieniu produktu, czyli ja tutaj zrobiłem takie testowe zamówienie i w tym momencie oczywiście pokazuje nam się to dodatkowe okienko i jak możecie zobaczyć, no to tutaj pisze, że może zacząć oczywiście ta osoba promować ten nasz produkt i z kodem Kamil420 tutaj automatycznie tworzy się kod 420, automatycznie tworzy się kod naszego imienia plus 3 cyferki i wy dostajecie 30% za każdym razem, kiedy ktoś kupi z tego waszego kodu rabatowego. Tutaj możemy wyświetlić dalsze jakieś tam informacje. Natomiast wystarczy dla tej osoby, ona nie musi nic wiele robić, nawet jakoś bardzo polecać. Wystarczy, że udostępni ten swój, kliknie w ten przycisk i udostępni ten swój post na Facebooku. I wyobraźcie sobie, że osoba ma 4000 znajomych czy ileś tam, to nawet żeby te 50 osób zobaczyło to, no to zdecydowanie jest szansa, że nie wiem, 2-3 osoby może się spodobać ten produkt. Zwłaszcza jeżeli na przykład jej znajomi, no to są związani z jakąś niszą i ona kupiła to w tej niszy jakiś produkt, no to zdecydowanie tutaj znajdą się osoby, które będą chętne na to, żeby no, oczywiście kupić ten produkt. I teraz tutaj będzie wyświetlała się taka oto informacja, ta osoba może coś tutaj napisać. Tutaj będzie się wyświetlało zdjęcie tego produktu, natomiast ja w tym produkcie testowym nie mam żadnego zdjęcia, więc ale to tak słabo jeszcze wygląda, natomiast tutaj będzie się pokazywało zdjęcie tego produktu, no i wasz adres waszego sklepu. Ta osoba będzie mogła coś napisać i wystarczy, że tylko to udostępni Więc jest to bardzo prosty sposób na to, jak ona może zacząć polecać te wasze produkty. I jeszcze słowo na koniec. Pamiętajcie o tym, że jeżeli nie macie żadnych sprzedaży, to nie dodawajcie tego rozszerzenia, nie dodawajcie tej aplikacji ze względu na to, że no nie ma sensu płacić kolejnych 12 dolarów, jeżeli wiecie, że w ciągu tych 10 dni nie zrobicie żadnego zakupu, chyba że liczycie na to, że jeden pierwszy wasz czy drugi wasz zakup wpadnie, to też tego jeszcze nie dodawajcie, bo naprawdę szkoda płacić te 12 dolarów, lepiej wybrać jakichś influencerów i przeznaczyć te 12 dolarów na promowanie, na marketing. Natomiast dla osób, które już gdzieś sprzedają te jeden czy nawet dwa produkty dziennie, no to jest to zdecydowanie dobry pomysł na to, jak możecie zwiększyć te wasze dochody. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Zostawcie jakiegoś lajka, subskrypcję i słyszymy się następnym razem.